Witam serdecznie. Enfant Terrible polskiego internetu, Kuba Lasik.
Siemano, cześć, witam wszystkich.
Znasz takie słowo Enfant Terrible?
Nie wiem, co to znaczy. Naprawdę, kurde, Tomek, powiem ci.
Średnio lubiana postać.
A no to tak, ale słuchaj, ważne, że pieniądze się zgadzają.
Ile masz tych pieniędzy?
No powiem ci tak, no ja do mnie jest kolejka teraz niesamowita, no przecież kurwa tak.
Wszyscy chcą ci spuścić łomot, tak?
A już zawodnik, słuchaj, powiem ci tak, walczę teraz z Kolarem na 13, walka jest dopięta.
Powiedzmy wprost. Pechowa trzynastka. Wiesz, znasz tą datę?
Ale wiesz, walczymy w mojej płaszczyźnie, Adrian Domalewski tak się ucieszył, jak dowiedział się, że walczymy w boksie, kurwa, gdzie on teraz też walczy o pas ogólnie, tydzień później walczy, więc się przygotowujemy razem. No i co mam powiedzieć, no wiem, że wygram z nim tą walkę w boksie, no on...
Dobra, dobra, ale Kuba, no zacznijmy od początku. Walki jak walki, ale ty kurwa mać sobie zbierałeś tylu wrogów, że naprawdę to w tej chwili trzeba uważać. Ochrona musi być czujna cały czas, żeby ci się coś nie stało.
Tak. No głównie u Alana se przejebałem, no tam, no.
No ale co, klęknąłeś dzisiaj, przeprosiłeś, to prawda?
Bo musiałem, stary, no bo, <laughs> sorry, <laughs> musiałem, bo słuchaj, bo później, nie, no obstawiam, żeby mnie dopadł, co nie?
Bo nie byłoby walki. Ale czułeś wyrzuty sumienia i uklęknąłeś?
Tak, bo wiesz co, on mówi, dobra, ciśnij se mnie, faktycznie mogłem, kurwa, cisnąć jego, co nie? Ale kurwa, jak ja pocisnąłem jego siostrę, no to to było słabe zachowanie, już uważam i...
I musiałeś za to przeprosić, tak?
Musiałem i wiesz, no i przeprosiłem. Mam nadzieję, że Alan już się na mnie kurwa nie gniewa i że wiesz, że spokojnie mi pozwoli kurwa do tą walkę kurwa stoczyć. Potem na czerwiec.
Bo ty, rozumiem, w turnieju teraz nie będziesz.
Nie, bo...
Nawet jeśli coś się zmieni, ktoś wypadnie, cokolwiek, to ty nie doskoczysz do turnieju.
Nie, bo słuchaj, ja nie dam sobie kurwa robić kurwa zawodnikom kurwa na mnie rekordów, sorry.
Tylko Kolar.
Bo ja chciałem, mówiłem, ja mogę się bić z Kolarem, mogę się bić kurwa z Kapelą, z Bagietą, z chłopakami, którzy są w mojej wadze. Ja nie będę się bił kurwa z chłopakami, którzy ważą, nie wiem, po 90 czy 95 kilo, bo ja...
Ale zobacz, Adrian Cios brał takich rywali i zaczął wygrywać. Marcin Najman dwa razy pokonany, Paweł Jóźwiak pokonany. No stary, to jednak to są nazwiska.
Marcin Najman, to Marcin Najman.
Ty wygrałbyś z Marcinem?
Nie wiem, nie wypowiadam się teraz na ten temat. Marcin jest kurwa po przegranej z Jackiem, oglądałem tą walkę. Jacek go trafił pechowo, uważam. Tam, no trafił go tak, że tam nie było co jak wstać. No zobaczymy, co będzie na następnej walce. Walczę teraz, no tak jak mówię, z Kolarem, a potem jest kolejka duża, bo tam zawodnicy z Klauta też chcą się ze mną bić, Liza chce się ze mną bić, Kto tam jeszcze? Bagieta, Kapela. No zrobiłem sobie ogólnie, wiesz, zrobiłem sobie taką barierę. Tam, wiesz, no zobaczymy, co będzie, no. Ja myślę, że...
Ty przyjąłeś taki model Natana Marconia, żeby wszystkim dokopać.
Tak, tylko wiesz, nie jestem, ja jestem król Indygo, kurde. I jakby to powiedzieć, Natan atakował, kurwa, 100-kilogramowych chłopów. Ja nie atakuję takich, no bo nie miałbym szans, no. No z tym Alanem mówię, no odjebałem manianę, przeprosiłem go i myślę, że temat jest kurwa zamknięty.
Ciężko było uklęknąć?
Wiesz co, no ja wiedziałem, że on...
Duma męska?
A czy wiesz co, Jóźwiak powiedział, że zrobiłem bardzo dobrą rzecz, że on popiera to, co zrobiłem, że można się kurwa cisnąć. On sam Alan powiedział, kurwa, po mnie się ciśnij, co tam chcesz. Ale no rodziny się nie rusza, no sam wiem, jak byłem...
Wyrwało ci się, czy co to było?
Wiesz co, nie przemyślałem kurwa tego trochę, wiesz, ale no trudno, no teraz skupiam się na walce, na tym, co zrobię 13 kwietnia, rozpierdolę go, no ja mu, no to będzie kurwa deklasacja, to będzie pierwsza runda, jak go trafię, to będzie miał drugi nos połamany.
A jak się nie uda?
Adrian powiedział tak, Kuba, jeśli tobie głowa zagra, ty nas posłuchasz, to ty jesteś w stanie tą walkę wygrać w pierwszej minucie nawet. Bo ja na treningach, jakbyś przyjechał do mnie, to ja sparuję z chłopakami, kurwa, po 90 kilo i oni mnie strzelają i ja stoję. Ja po prostu jak widzę, kurwa, klatkę, kamery, ja muszę iść do psychologa, to mi głowa mi nie gra w tych walkach, wiesz? No. Przecież w końcu trenuję z mocnymi trenerami, gdyby nie widzieli we mnie szans, no to by mnie nie trenował Ozzy czy kurde Domal, no.
To co w takim razie przewidujesz tutaj, jeśli chodzi o tego 13 i kto będzie następny?
No to następny Bagieta albo Mr. Wardęga.
No, Sylwej...
Wardęga sam powiedział, że jest chętny na walkę ze mną na swoim live'ie, więc czekam.
Kurde. Śmierci się nie boi.
Nie no, Wardęgę to uważam, to jest kurwa królik. Królik, 60 kilo waży.
No ale widziałeś, Fabiański padł.
Ale kurde, walka była ustawiona, o czym my mówimy, ty.
Jak ustawiona?
No przecież to było ustawione.
Ja w to nie wierzę.
No to, a ja wiem, bo ja mam dowody, że kurde była ustawiona.
Pandora Gate.
Pandora Gate.
Druga.
Druga, dokładnie, dokładnie.
Kuba, wszystkiego dobrego w takim razie, powodzenia, żeby pechowa się trzynastka dla ciebie nie okazała.